Hejka wszystkim! W dzisiejszym poradniku pokażę wam, <clears throat> jak w bardzo prosty sposób zmienić nasz nowy wygląd YouTube'a na stary w przeglądarce Google Chrome. No to co? Zaczynamy ten poradnik. Pierwsze, co musicie zrobić, to wejść na link, który podam wam w opisie tego filmu. Gdy już wam się załaduje strona, klikacie magiczny zielony przycisk Install. I ok, po chwili pobierania, tutaj na dole na pasku zobaczymy taki plik. I teraz powiem wam, gdzie ten plik trzeba umieścić. No więc otwórzmy sobie nową kartę. I tak, klikamy tutaj ustawienia Google Chrome, narzędzia oraz rozszerzenia. Teraz przyciągamy nasz wcześniej pobrany plik właśnie tutaj i klikamy dodaj. Patrzymy, czy tutaj mamy włączone. Jeśli tak, to teraz zamykamy tą zakładkę i otwórzmy sobie jeszcze raz naszego YouTube'a. Jak widzicie, jeszcze jest nowy styl, ale to się zaraz zmieni. No więc klikamy tutaj na nasz nick i klikamy mój kanał. I zobaczcie, mamy stary wygląd YouTube'a. Jak to możliwe? Widzicie, taki bajer. No to co? Ja się chyba z wami żegnam. Myślę, że wam pomogłem. Cieszcie się ze starego wyglądu YouTube'a. I to tyle. Ja się z wami żegnam. Zapraszam do subskrypcji kanału oraz lajkowania filmów. Także do usłyszenia, narka i cześć.